Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zszedł z 12 na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum Jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni jesteście, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą, tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, nie wiem, czy to mi się uda wytłumaczyć. Będę się starał z pomocą Ducha Świętego. Mianowicie to czytanie z... Po pierwsze, drugie czytanie jest pewną kontynuacją tego, co mieliśmy w ubiegłym tygodniu, czy mówię o kerygmacie, kiedy święty Paweł mówi, jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna czy próżna jest wasza wiara. Więc cała, że tak powiem, cała nasza wiara i cała moc płynie z tego, że Chrystus żyje, zmartwychwstał i działa i współdziała z tymi, którzy współdziałać chcą, z Jego łaską. I w tym kontekście chcę podjąć temat dotyczący tego trudnego, bardzo, skądinąd bardzo trudnego czytania ewangelicznego. On jest, bo jaka to jest błogosławieństwo, czyli jaka to jest radość, bo tam jest błogosławieni w greckim tekście, oni znaczy szczęśliwi. Jaka to jest szczęście, kiedy człowiek jest ubogi, kiedy jest smutny, kiedy go tam przeklinają, mówią złe rzeczy o nim i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to drugie biada, które jest też taką napomnieniem. Pierwsza rzecz podstawowa to jest, myślę, to jest tutaj trzeba sobie to, myślę, wyłuskać. Mianowicie jest jakaś w sobie, w człowieku jakaś taka tendencja, że kiedy jest piękny, młody, bogaty, to tam mu do Pana Boga nie za bardzo.
Naprawdę musi mieć duży dyszel i wielką dojrzałość duchową, żeby się z Panem Bogiem w jakiś sposób tam, w jakiś sposób z Nim bratać. Myślę, że takim przykładem takiego człowieka jest błogosławiony jeszcze Karol Acutis. Młody człowiek z dobrej rodziny, posażnej, uzdolniony, dobrze wykształcony na swój wiek, informatyk, który korzystał ze swojej wiedzy nie po to, żeby oglądać strony pornograficzne, tylko po to, żeby robić sceny, układać programy, które były formą adoracji Najświętszego Sakramentu i Najświętszego Serca Pana Jezusa. Chłopak, który chodził na mszę świętą codziennie. To jest pewien wyjątek, skądinąd no, niesłychany, zresztą przecież to jest świeża sprawa. Zresztą mamę miał Polkę. Urodzony w Londynie, Włoch, no wszystko było i tu jest ewidentnie działanie łaski Pana Boga. I ten chłopiec w tę łaskę wszedł i dlatego skądinąd tak szybko został błogosławionym, bo to jest pewien jednak mimo wszystko wyjątek. Ale człowiek w swojej takiej tej naturalnej grzeszności jest jakaś w nim takie coś, że kiedy mu się dobrze układa, że kiedy jest jeszcze ten, mamy teraz żyjemy w postmodernie, więc mamy tę gloryfikację młodości, gloryfikację bycia fit, gloryfikację tego, że zawsze będzie piękny, młody. Jak zaczyna się starzeć, to zaczyna wpadać w depresję. Jak się pojawiają zmarszczki, jak się pojawiają zmiany takie czy inne, to świat się wali. A dlaczego się wali? Ano wali się dlatego, że wewnątrz jest gdzieś, są jakieś zgniłe ulęgałki i nie ma tej wewnętrznej mocy, która jest wieczna. Mówię o Panu Jezusie. Kiedy relacja z Panem Jezusem jest bliska i kiedy masz świadomość również tego, że nie uciekasz myślą o tego, że pewnego dnia umrzesz, że pewnego dnia będziesz stary, pewnego dnia będziesz stara, że pewnego dnia będziesz musiała chodzić o laseczce albo będziesz musiał chodzić o balkoniku. Jeśli będziesz miała taką szczęśliwą, albo będziesz miał takie szczęście, żeby dożyć takiego wieku. Jeden Pan Bóg wie. Wiadomo, że jak człowiek jest młody, jak ma 20 lat, to myśli, że cały świat leży u jego stóp i będzie zawsze miał 20 lat. I nigdy nie będzie miał zadyszki, kiedy będzie wchodził na czwarte piętro. No ale to jest, to mija, to nie ma to tamto. I kiedy zaczyna to mijać, i to jest to właśnie, co w tym pierwszym czytaniu mamy, zobaczcie. Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swą siłę. Jeśli, to jest ewidentnie, to widać w show biznesie. Jeżeli jest osoba, która opiera swoją wartość na swoim wyglądzie, na swojej aparycji, na takich czy innych rzeczach, to w pewnym momencie, to kiedy to mija, to po prostu te osoby się rozpadają, więc szukają Pociechy w narkotykach, w różnych rzeczach, używkach, w różnych formach, bo to po prostu, że po prostu nie są w stanie skonfrontować się z tą nieuniknioną przemijalnością. A z drugiej strony, jeżeli jest wewnętrzny człowiek, ten w tobie, którego nazywamy duszą nieśmiertelną, rozum, pamięć, wola, i kiedy ty nad tą rzeczywistością pracujesz, ona jest żywa i ona jest również w żywej relacji do Pana Jezusa, który cię podtrzymuje, bo jest w tobie, się przechadza, to kiedy pojawiają się trudności wymienione w tej Ewangelii, tam jakiś niedostatek, jakaś trudność taka czy taka czy taka, pojawia się takie, tak powiedziałbym, taka, ja to nazywam śrubą. Jak masz wciśniętą śrubę, tak? Ci ucisk jakiś, taka trudność, to wtedy tak naprawdę wyłazi szydło z worka. Dlatego, że kiedy pojawia się trudność, kiedy się pojawia jakaś niepewność, kiedy się pojawia kwestia tej przemijalności, czy jakikolwiek niedostatek, czy jakiekolwiek zagrożenie, to tak naprawdę wtedy to dopiero wyłazi to, co w tobie jest. Nie bez kozery księcini nazywa ta kryzys godziną Boga. Ta kryzys to jest moment, kryzys to jest greckie słowo, ta kryzys to jest moment, kiedy się dochodzi do dna, śruba jest wciśnięta, dochodzisz do dna i jest dychotomia, jest rozdwojenie. Idziesz albo, to jest sytuacja zero-jedynkowa, albo idziesz w tango, albo idziesz do Pana Jezusa. Jak idziesz w tango, no to jak idziesz w tango, no to też będziesz zbierać później to tango, owoce, te zgniłe ulęgałki, które z tego tanga wynikają. Później jak będziesz płakać rzewnymi łzami gorzkimi, to jest twój plon. Tak człowiek zbiera, jak sieje. Tak to jest powiedzenie takie, jak se człowiek pościele, tak się wyśpi. Ale jeżeli w takiej sytuacji, kiedy jest ten ucisk, wchodzisz w relację głębszą z Panem Jezusem, to to jest dobry objaw, dlatego że jest szansa, że się załapiesz na tę zębatkę, taką koło takie zębate i polecisz w tej wewnętrznej strukturze rozwoju relacji z Nim. Bo jeżeli ta relacja z Nim, mówię z Panem Bogiem, będzie i ona będzie podtrzymywana i ona będzie głęboka, to jest rzeczą oczywistą, że wcześniej czy później On ci poda rękę, wcześniej czy później wyciągnie cię. Wyciągnie cię z takiej czy innej opresji. Natomiast jeżeli pójdziesz w siną dal, to jest tak zwane tango, to To, o czym jest w tym pierwszym czytaniu, przeklęty człowiek, który swoją nadzieję pokłada w człowieku i w sile, i w ciele pokłada swoją ufność. Ale zobaczcie, że błogosławiony jest człowiek, który w Panu Bogu ufa i że nawet jeżeli przychodzi okres posuchy, bo cię na przykład zwolnią z pracy, bo będziesz mieć wypadek, bo coś się stanie, masz piękne zęby, nosiłaś aparat ten druciany, ciężko było, piękna kość, tak dalej. Przychodzi, jest, coś się stało, <clears throat> wyłożysz się na lodzie, dwie jedynki stracisz, dziękuję, po jabłkach. I co po tych zębach? Zęby ważna sprawa, tak? Nie ma, nie, żeby nie było ja, tylko że jak mówię, że jeżeli jest coś takiego, co dominuje w twoich wartościach i dominuje w twojej koncentracji, to to, nad czym ty się tak koncentrujesz, to to urasta. Bo to się staje dla ciebie pewnym rodzajem pewnego twojego punktu zasadniczego. I teraz trzeba się zapytać, co jest dla mnie punktem zasadniczym? Nad czym ja się tak, co ja tak adoruję? Czy ja adoruję siebie, czy ja adoruję moją pracę, czy ja adoruję moje osiągnięcia, czy ja adoruję to, to, czy tamto. Czy adoruję na przykład moje lęki. To jest bardzo istotna sprawa. Zaraz do tego wrócę. Ale jeżeli adoruję Pana Jezusa i w Panu Jezusie pokładam nadzieję i z Nim utrzymuję i wszystko Mu polecam, to to wcześniej czy później traci na swojej wartości i traci też również na takim, powiedziałbym, na takim niepokoju straty. Że ja to stracę. Bo jak ja coś stracę, to pamiętajcie zawsze, że żebyś mógł wejść w nową rzeczywistość, to musisz zamknąć, kiedy się zamykają jedne drzwi, otwierają się następne. To tak zawsze jest. Oczywiście, kiedy ci się zamkną te jedne drzwi, bo stracisz na przykład tę piękną buźkę, tak, i zaczniesz, zobaczysz, że masz te kurze łapki i pod tymi kurze łapkami będziesz po prostu rozpacz w kratkę. No to ale jak masz zamkniętą jedną cezurę, to wchodzisz w drugą cezurę. I ona jest o wiele piękniejsza, jednokrotnie o wiele bardziej dojrzała i może być o wiele bardziej wspaniała, niż ta, kiedy się miało gładką buzię. Kiedy zamykają się jedne drzwi, otwierają się drugie. Ale to się dzieje tylko wtedy, kiedy jest relacja duchowa. Kiedy ty masz wewnętrzną tę składną strukturę i dbasz o nią. I mówię jeszcze raz, jeśli się adoruje niedostatek, no to wiadomo, ten niedostatek będzie, że tak powiem, on będzie się pompował, bo to jest normalna rzecz, że po prostu się we mnie pompuje. Natomiast jeżeli ja myślę o Panu Jezusie i wszystkie sprawy Jemu polecam, to On wzrasta. I tu jest taką mam historię, może wam się przyda. Mianowicie jeden z moich znajomych Przeżywał taką sytuację w swojej korporacji, a mianowicie były ruchy personalne. Ruchy personalne polegały na tym, że wisiał nad nim miecz Damoklesa. Wiemy, co to jest miecz Damoklesa? Tak? Okej. Wisiał nad nim miecz Damoklesa. No i on teraz tak. Jeśli przesuną jednego, wsadzą tam inną i jeszcze coś tam jeszcze innego, to się stanie to, a to, a to i on będzie musiał przejść do innego działu i tam podjąć jakieś inne działania, które może były pewną promocją, a jednak mimo wszystko dla niego było pewnym elementem lękowym. Czy sobie poradzi, czy da radę, czy sprosta, etc., etc. I w pewnym momencie poszedł po rozum do głowy i stwierdził: nie mam na to wpływu. Bo jeśli zacznie się to tasowanie, zacznie się ten ruch personalny, to to pójdzie po prostu jak domino. Tak? Efekt domina. Po prostu to się stanie. W związku z czym jedyny, co mógł zrobić, to powiedział tak: Panie Jezu, ale to chłopak jest wierzący, praktykujący, na fleku, młody, z perspektywami, inteligentny, oczytany, z kasą i tak dalej. Ale mimo, że jest piękny, przystojny, inteligentny i tak dalej, i tak dalej, to relacja z Panem Jezusem głęboka. I kiedy pojawił się ten lęk, mówi tak. Im bardziej myślał o tym, że będzie ta zmiana, to po prostu ciśnienie mu rosło, puls mu rósł, poziom stresu mu rósł, jak sobie badał na zegarku tam tym swoim takim połączonym z telefonem, patrzył na poziom stresu, to mu to rosło. Co z tego wynika? Nic z tego nie wynika. Ale kiedy pojawiał się ten element, który jest po prostu bezpłodny i bezowocny, Panie Jezu, ja nie mam na to wpływu. Jesteś moim przyjacielem. Staram się utrzymać bliską z Tobą relację. Przyjmę Komunię Świętą. Spowiadam się regularnie. Próbuję zobaczyć, co mi masz do powiedzenia w Słowie Bożym. Rozmawiam z Tobą, ale okoliczność jest taka, jaka jest. Ja nie mam na nią wpływu. Ty możesz wszystko. Jeżeli chcesz, żebym ja poszedł do tego innego departamentu, i się zwarł z tą nową rzeczywistością, która może być albo taka, albo taka, to ja Tobie oddaję tę sprawę i proszę Cię, jeżeli taka jest Twoja wola, to przetasowanie skończy się tak, że ja w tym departamencie innym skończę. Natomiast jeżeli to byłaby element mojego działania wynikającego z mojej autopromocji i z mojej pychy i mojego rozpychania się łokciami, to ja tego nie chcę, bo ja wiem, że ja wcześniej czy później przegram. I stało się tak, że kiedy oddał, sprawa ucichła, ciśnienie wróciło do normy, poziom stresu wrócił do normy. Dlaczego? Dlatego, że on ma kogoś, że bez względu na to, jaki jest element ucisku zewnętrznego, to on ma kogoś, z kim tę sprawę może omówić, kto zmartwychwstał, żyje i nie jest zawieszoną w próżni ideą. Dlatego cała moja praca duszpasterska z wami polega na tym, żebyście nigdy nie odpuścili relacji z Nim. Dlatego, że nie znajdziecie lepszego przyjaciela. Nie znajdziecie bardziej potężnego wspomożyciela. Nie ma takiego. Ale jeśli znajdziecie w Nim swoje centrum sensu i życia, i mocy, i radości, a zwłaszcza pokoju, to jak tu stoję w przytomności swojej, z całą moją odpowiedzialnością i z 1000 lat, które mam na plecach wieku i doświadczenia. Nigdy nie doznasz zawodu. Nie znam człowieka, i to w wielu miejscach jest powiedziane w Starym i Nowym Testamencie. Nie znam człowieka, który zaufał Bogu i doznał zawstydzenia. Jeśli przyjdzie ucisk, może przyjść. Jeśli w tobie jest on, wydasz dobre owoce. Ale jeśli go nie ma, on jest jakąś pustą ideą, odpadniesz jak zgniła ulęgałka. Ale żeby nie odpaść i być człowiekiem szczęśliwym, spełnionym, patrzącym w historię swojego życia ze spokojem, trzeba na co dzień budować relacje z Nim, który jest wszystkim.